Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak bardzo jesteśmy wszyscy połączeni? To nie tylko metafora, to rzeczywistość, którą Christina von Dreien pomaga nam zrozumieć, mówiąc o wyższej duszy i polu globalnej ludzkości. Odkryjmy razem ten fascynujący pomysł. Christina mówi o polu globalnej ludzkości, jest to bardzo głębokie pojęcie. Wyobraź sobie to, za każdym razem, gdy kilka indywidualnych dusz łączy się, ich wspólna energia tworzy pole energetyczne. To jest to, co można by Y nazwać wyższą duszą. Każdy region posiada taką wyższą duszę, podobnie jak każdy kraj i każdy kontynent. Każda grupa ludzi posiada wyższą duszę, a także cała cywilizacja. Wyższa dusza całej ludzkości może być nazwana polem ludzkości lub duszą ludzkości. Ponieważ urodziliśmy się jako istoty ludzkie na Ziemi, wszyscy razem tworzymy to pole globalnej ludzkości i wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni poprzez to pole ludzkości. Pomyśl o tym, za każdym razem, gdy jedna osoba na Ziemi coś myśli, czuje, mówi lub robi, ta informacja jest natychmiast wysyłana do pola ludzkości i jest tam przechowywana na zawsze. Oznacza to, że wszystko, co zostało pomyślane, odczute, powiedziane lub zrobione przez człowieka na Ziemi, niezależnie od jego znaczenia, jest przechowywane w duszy ludzkości na poziomie energetycznym. A co najbardziej niesamowite, ponieważ każdy człowiek jest połączony z polem ludzkości, świadomie lub nieświadomie, wszyscy mamy możliwość wejścia w to pole i uzyskania dostępu do wszystkich informacji, które kiedykolwiek zostały tam przechowywane. W ten sposób jesteśmy związani z każdą inną osobą na tej planecie. Nic nie jest odłączone od niczego innego. Wszystko, co robisz, ma natychmiastowy wpływ na wyższą duszę ludzkości i w ten sposób dociera do każdego. Wiąże się to z wysokim stopniem odpowiedzialności za to, co myślisz, co mówisz i co robisz. Jeśli jako pierwszy myślisz lub robisz coś konkretnego, twój impuls tworzy nową możliwość w wyższej duszy ludzkości. Ktoś inny może później podjąć twój impuls i dalej go rozwijać. Oznacza to, że gdy tylko jedna osoba zrobi pierwszy krok, następna osoba nie musi już powtarzać każdego kroku, ale może pominąć niektóre kroki i tym samym szybciej posuwać się naprzód. Nawet jeśli nie możesz jeszcze świadomie połączyć się z polem ludzkości, możesz nieświadomie otrzymać nagły impuls, który został wprowadzony w pole przez kogoś innego. To wyjaśnia fakt, że różne osoby w różnych miejscach wynajdują to samo niemal w tym samym czasie, pozornie niezależnie od siebie. Im więcej osób myśli lub robi to samo, tym większy zyskuje to wpływ i ostatecznie to rusza.
Oznacza to również, że im więcej ludzi poszerza swoją świadomość i podnosi swoje wibracje, tym bardziej to poszerzenie świadomości i podniesienie wibracji zostanie zapisane w duszy ludzkości i tym łatwiej będzie innym mieć do tego dostęp. Dlatego, jeśli mamy wgląd, jeśli odważymy się zrobić coś nowego, jeśli podniesiemy nasze wibracje lub przyczynimy się do pokoju na świecie, to jest to nie tylko usługa dla nas samych, ale zawsze także usługa dla całej ludzkości. Każdy pozytywny impuls jest jak mały punkt światła w polu ludzkości, a każdy z tych punktów światła jest gromadzony w zbiorowej kuli światła, która staje się coraz większa. W ten sposób w polu ludzkości rośnie coś w rodzaju energetycznej kuli informacyjnej, a im więcej ludzi myśli, czuje, mówi lub robi to samo, tym więcej energii i wpływu zyskuje ta kula. To jak pożar lasu. Im więcej jest energii świetlnej, tym więcej ludzi ma dostęp do sfery, nawet jeśli nie szukają jej świadomie. W pewnym momencie stanie się to ogromną globalną falą, która prędzej czy później zaleje wszystko w jednej chwili. Dokładnie w ten sposób nastąpi zbiorowe przebudzenie ludzkości. Dlatego ważne jest, aby każdy z nas zaczął teraz, aby można było stworzyć jak najwięcej iskier pozytywnej energii. Kiedy kończymy naszą podróż w głąb pola ludzkości, jest jasne, że każda myśl, działanie i emocja ma efekt falowania, który rezonuje w zbiorowej świadomości ludzkości. Pamiętajmy o mocy, którą posiadamy, aby kształtować nasz świat i wspólnie przyczyniać się do wspólnego dobra. Czy zastanawiałeś się kiedyś nad nauką stojącą za polem globalnej ludzkości? Wyjaśnijmy to w prostych słowach. Wszystko we wszechświecie, w tym my, składa się z energii. Ta energia tworzy pole kwantowe, sieć energii i informacji, która stale się zmienia. Nasze myśli, uczucia i działania tworzą fale w tym polu, wpływając na nas samych i wszystko wokół nas. Następnie porozmawiajmy o roli naszych umysłów. Naukowcy uważają, że nasza świadomość odgrywa dużą rolę w kształtowaniu naszego świata. Słynny eksperyment z podwójną szczeliną pokazał, że po prostu obserwując coś, możemy zmienić jego zachowanie. Oznacza to, że nasza świadomość nie tylko patrzy na świat, ale pomaga go kształtować. Kiedy myślimy o polu globalnej ludzkości, oznacza to, że nasza zbiorowa świadomość, czyli świadomość wszystkich ludzi, może kształtować świat dla nas wszystkich. Czy istnieją więc dowody na istnienie tego pola globalnej ludzkości? Tak, badania, takie jak Global Consciousness Project, wykazały, że podczas dużych wydarzeń globalnych generatory liczb losowych na całym świecie zaczynają tworzyć wzorce.
To sugeruje, że działa tam zbiorowa świadomość ludzka. Nauka pokazuje nam, że nasza świadomość nie tylko obserwuje świat, ale go kształtuje. Wszyscy jesteśmy połączeni przez pole globalnej ludzkości i wszystko, co myślimy, czujemy i robimy, wpływa na to pole. Więc idąc naprzód, pamiętajmy, jak potężni jesteśmy i użyjmy tej mocy, aby uczynić świat lepszym dla wszystkich. Zrozumiawszy naukę stojącą za polem globalnej ludzkości, naturalnie nasuwa się pytanie, jak możemy wykorzystać moc tego pola. Zbadajmy to razem. Przede wszystkim klucz do połączenia się z polem globalnej ludzkości leży w nas, w naszej samoświadomości i uważności. Jesteśmy częścią tego pola i każda myśl, emocja i działanie, które generujemy, wpływa na nie. Stając się bardziej świadomymi naszych myśli i emocji, możemy świadomie wybrać generowanie pozytywnych wibracji, które przyczyniają się do pola zbiorowego. Proste praktyki, takie jak refleksja nad naszymi myślami, prowadzenie dziennika, a nawet po prostu robienie kilkuminutowych przerw w ciszy w ciągu dnia, mogą pomóc nam rozwijać tę samoświadomość. Następnie omówmy kilka praktycznych kroków, aby wykorzystać pole globalnej ludzkości dla osobistego i zbiorowego wzrostu. Jednym skutecznym sposobem jest ustalanie intencji. Ustalając jasne i pozytywne intencje, możemy dostosować naszą osobistą energię do energii pola zbiorowego. To dostosowanie może objawiać się na różne sposoby, takie jak synchroniczności, możliwości lub intuicje, które prowadzą nas do pożądanych rezultatów. Innym praktycznym krokiem jest praktykowanie empatii i współczucia. Współczując innym, możemy lepiej zrozumieć ich doświadczenia i perspektywy, co z kolei może pomóc nam przyczynić się do bardziej harmonijnego pola zbiorowego. Na koniec zbadajmy rolę medytacji, innych praktyk duchowych w dostępie do pola globalnej ludzkości. Medytacja w szczególności od wieków jest uznawana za potężne narzędzie do łączenia się z uniwersalnym polem energetycznym. Pomaga ona uspokoić nasz umysł, umożliwiając nam dostrojenie się do subtelnych częstotliwości pola. Podobnie, praktyki takie jak joga, tai chi i modlitwa mogą również pomóc nam połączyć się z polem globalnej ludzkości, sprzyjając poczuciu pokoju i jedności. Podsumowując, świadomie łącząc się z polem globalnej ludzkości, możemy nie tylko przekształcić nasze własne życie, ale także przyczynić się do zbiorowej ewolucji ludzkości. Pamiętaj, każda myśl, każda emocja i każde działanie ma znaczenie. Wykorzystujmy naszą moc odpowiedzialnie i ze współczuciem.
Po zbadaniu, jak wykorzystać moc pola globalnej ludzkości, skierujmy teraz naszą uwagę na przyszłość. Co czeka to wzajemnie połączone pole zbiorowej świadomości? Potencjał pola ludzkości w kształtowaniu bardziej świadomej i połączonej przyszłości jest ogromny. W miarę jak coraz więcej osób uświadamia sobie swoje połączenie z tym polem, możemy spodziewać się zmiany w kierunku bardziej świadomego podejmowania decyzji i zachowań. Ta zmiana może objawiać się na różne sposoby, od bardziej empatycznego podejścia do relacji międzyludzkich po bardziej zrównoważone i sprawiedliwe praktyki w biznesie i zarządzaniu. Pole globalnej ludzkości ma również ogromny potencjał do rozwiązania niektórych z najbardziej palących wyzwań naszych czasów. Świat, w którym decydenci we wszystkich sektorach są świadomi swojego połączenia z polem zbiorowym i podejmują decyzje, które są korzystne nie tylko dla ich bezpośredniego kontekstu, ale także dla pola globalnej ludzkości, mógłby prowadzić do innowacyjnych rozwiązań problemów takich jak zmiany klimatu, nierówności i konflikty. Wyobraź sobie świat, w którym każdy człowiek jest świadomy i aktywnie przyczynia się do pola globalnej ludzkości, świat, w którym rozumiemy, że nasze myśli, emocje i działania nie są izolowane, ale przyczyniają się do pola zbiorowego, świat, w którym zdajemy sobie sprawę, że przekształcając siebie, możemy przyczynić się do transformacji świata. Przyszłość pola ludzkości jest rzeczywiście w naszych rękach. W miarę jak każdy z nas budzi się na nasze kosmiczne połączenie i świadomie przyczynia się do pola, mamy moc kształtowania bardziej świadomej, połączonej i współczującej przyszłości. Dziękujemy, że dołączyłeś do nas w tej pouczającej ekspedycji. Do następnego razu, obyśmy nadal świecili naszym światłem i rozpalali pozytywne zmiany na świecie. Jaki pozytywny wkład chciałbyś zobaczyć w polu ludzkości i jak zamierzasz przyczynić się do tego wzrostu? Podziel się z nami swoimi przemyśleniami i inspiracją. Stwórzmy wspólnie falę pozytywnych zmian.